Dzień dobry kochani, witajcie. Witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie. Na początku tego filmu chciałem podziękować oczywiście Krzysiowi. Jak widzicie, jestem człowiekiem z pasją. Zobaczcie, jaką mam piękną koszulkę. Dzięki Krzysiu, dostałem ją w prezencie. E, sami swoi, ludzie z pasją. Krzysiu to jeden, jeden z naszych, że tak powiem. Człowiek z pasją. E, także dziękuję serdecznie. Świetna koszulka, świetne logo, ręcznie wykonane. Rysunek piękny. Dzięki serdecznie, pozdrawiam. E, I co, jedziemy dalej. Dzisiaj, dzisiaj kilka tematów chciałbym poruszyć, z tego względu, że e, nie wiem dlaczego, ale YouTube nie wysłał mi powiadomień o nowych komentarzach. Dlatego przepraszam Was e, wszystkich, komu nie odpisałem na jakieś zapytanie, czy, czy, czy jakąś wiadomość z pytaniem i tak dalej, bo ja po prostu nie, o tym nie wiem. Sporadycznie sprawdzam komentarze pod filmami. Jak wiecie, tych filmów się troszkę nazbierało i ciężko też sprawdzić wszystkie, wszystkie komentarze, sprawdzić, przeczy-, przeczytać, czy są jakieś nowe. Pod tymi filmami po prostu od czasu do czasu tak losowo tylko sprawdzam i okazało się, że jest tego mnóstwo. Także troszkę tych pytań się tam nazbierało w międzyczasie. Postaram się dzisiaj na kilka z nich odpowiedzieć. Przygotowałem sobie nawet na kartce, bo chyba ciężko by było zapamiętać to wszystko. Także tak to tak sprawa wygląda. Nie wiem dlaczego YouTube nie wysłał mi powiadomień ani na e-maila, ani na YouTube nie wysłałem mi powiadomień. Czasem przyjdzie jakieś jedno czy dwa powiadomienia, ale a jest ich naprawdę mnóstwo. Codziennie kilkanaście przynajmniej. Także yy, po przeczytaniu ostatnio tych komentarzy starałem się wysłać, odpowiedzieć jak najszybciej. Wczoraj udało mi się wysłać kilkanaście e-maili, tam z wiadomościami, z odpowiedziami. Sporo próśb było o te kody błędów do Yamahy. Też tam powysyłałem Wam, tak jak mówię, przepraszam z góry, ale nie jest to moja wina, nie dostaję po prostu powiadomień, a tych filmów troszkę się nazbierało i ciężko na wszystkie, na wszystkie, na wszystkich filmach sprawdzać je. Dobra, to jedziemy. Słuchajcie, no może po kolei. Pytam, pytacie mnie w wiadomościach prywatnych tak samo, mniej więcej o takie rzeczy jak na przykład tempomat. Jak działa ten, ten tempomat tutaj w F J R. Tu jak wiecie jest tempomat mechaniczny w tym modelu. Tutaj jeszcze elektronicznego nie ma, dopiero jest od dwa tysiące trzynastego elektroniczny tempomat, a tutaj jest tempomat w manetce. Pokażę Wam, na jakiej zasadzie to działa. Słuchajcie, przekręcamy sobie, tutaj mamy na zasadzie ciężarka.
Ten ciężarek jest na zasadzie mimośrodu. Z jednej i z drugiej strony jest taki ten ciężarek. Jeżeli przekręcimy ten ciężarek w tą stronę, czyli tak samo jak, jak odkręcamy gaz, dodajemy gazu, ta manetka już stoi i nie wraca z powrotem, nie? Dopiero na, na, można ją cofnąć ręcznie oczywiście, dopiero ona wróci ta manetka jak, jak ten, jak odkręcimy z powrotem ten, ten mimośród. Bardzo fajna, wygodna opcja. Naprawdę polecam Wam serdecznie, bo na autostrady, szczególnie jak ktoś jeździ autostradami, świetna opcja. Co my tu jeszcze mamy dalej? Zaraz spojrzę na kartkę. Spasowanie siedzenia tylnego właśnie. O, tutaj niektórzy zadają dużo pytań. Już otwieramy. Zadają chłopaki dużo pytań, czy wszystko pasuje plug and play e, tutaj do, do tego fotela. Tutaj ten fotel. O, no muszę, muszę chwilkę zastopować, bo brakuje mi trzeciej ręki. Tak, już jestem. Zabrakło mi trzeciej ręki, żeby, żeby otworzyć ten fotel. Słuchajcie, ten, ten fotel wszystko pasuje, jest to. A ja akurat mam kanapy oryginalne z tego, z Yamahy. Jeżeli chodzi o ramę, mocowanie do ramy, wszystko tu jest oryginalne w ramie. Rama jest identyczna jak w wersji cywilnej. Wszyst-, niczym się to nie różni, niczym, naprawdę. Wszystkie te uchwyty, wszystko tutaj jest tak, jak powinno być. Tutaj fotel wciska się, po prostu wsuwa pod te dwa uchwyty. To wszystko jest oryginalnie fabrycznie w ramie. I tyle. Wystarczy tylko, tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, ten zamek dorobić. I to wszystko, nic więcej. I ten fotel tutaj nam się ładnie blokuje. Także nie ma tutaj żadnego, żadnej filozofii. Nic tutaj dodatkowo nie przerabiamy, nie dorabiamy, oprócz tylko, tylko i wyłącznie tego zamka, który trzyma nam tą kanapę. I tyle. Dobra, lecimy z kolejnym tematem, bo nam w końcu braknie czasu. Co my tu mamy? Mm, właśnie. Właśnie, właśnie. Bardzo dużo pytań. Strasznie dużo pytań, jeżeli chodzi o kody błędów. Słuchajcie, najlepiej, bo najlepiej piszcie do mnie na e-maila. Ja postaram się, bo jednak tego e-maila częściej się sprawdza. Z e-maila akurat dostaję powiadomienia o nowych wiadomościach. Także zamiast tutaj w wiadomościach, powiedzmy pod, pod filmem, piszcie na bystry dziesięć małpa v p kropka p l i wtedy na pewno jakoś szybciej i płynniej to, to potrwa. Szybciej to pójdzie. Bezpośrednio Wam będę wtedy odpisywał na wiadomości. Także jeżeli jakieś tam macie pytania czy cokolwiek, no miło też komentarze widzieć pod filmami, bardzo fajnie. Natomiast jeżeli chcecie coś tak powiedzmy na szybko załatwić ze mną, zapytać, czy tam cokolwiek, jakieś inne rzeczy potrzebujecie, piszcie na e-maila i wtedy na pewno szybciej dostanę tę wiadomość niż wiadomości pisane pod, pod filmem, czy tam komentarze pod filmami. E, tak, to co, lecimy z kolejnym tematem. Ja już sobie zobaczę na tą moją kartkę podpowiedź, co my tam mamy.
Tak, o właśnie. Jak widzicie, doszła jedna rzecz do mojego motocykla, mianowicie kuferek tylny z oparciem. Bardzo fajnym, wygodnym, żelowym. Fajne oparcie. Oryginalne do tego kufra. Koszt, nie wiem, tam tysiąc coś złotych, siedemset, siedemset pięćdziesiąt chyba złotych kosztował kufer. Eee, to oparcie chyba kosztowało sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści, jakoś tak. Givi V czterdzieści siedem. Eee, tak to wygląda. Powiem Wam, myślę tutaj o założeniu oświetlenia gdzieś tutaj do, do tego, bo świetna rzecz. Na pewno bezpieczeństwo się troszeczkę zwiększy, jeżeli będziemy widoczni z daleka. Co już pokazywałem tam na grupie chłopakom i nie tylko. E, mieszczą się spokojnie tutaj dwa kaski. Ja tu mam na razie apteczkę, rękawice i taką piankę sobie tutaj położyłem na dno, żeby się to nie nic nie rysowało. Tak to wygląda ten kuferek w środku. Paski już są oryginalnie w tym do Yamaha F J R. E, musimy dokupić podstawę, jak widzicie, i pod podstawę pomiędzy stelaż a podstawę taka jeszcze jest blacha przykręcana na, do tych oryginalnych otworów. Wszystko pasuje idealnie. To jest taka przejściówka po, po prostu, żeby pasowało wszystko do tego stelażu oryginalnego, który mamy, e, który mamy pod kufer. Tak sytuacja wygląda. Teraz chciałem Wam pokazać jeszcze jedną rzecz fajną. Zaraz zobaczymy. Fajną czy nie fajną tą rzecz. No, głównie chodzi o to, że te kufry niektórym się ruszają. Tutaj, zobaczcie, u mnie są sztywne. Nic w ogóle, nic a nic. Nie ma tutaj zero luzu. Jednak one miały delikatny luz. Po prostu ruszały się gdzieś tam na tych, na tych tutaj właśnie zamkach, jednym, drugim i tam pod spodem pewnie. Nie wiem, czy ktoś z Was już pomyślał o takim, o takim wynalazku, ale pokażę Wam, jak ja sobie z tym poradziłem, żeby nie mieć luzu. Wkleiłem tutaj takie gumki na tą ścianę tylną i po prostu ten zamek, jak tutaj wchodzi, on jest tutaj bardziej sztywny, stabilny. Tak samo i tutaj, i z drugiej strony. Gumka wycięta ze zwykłej dętki, przyklejona na taśmę trzy M, żeby to było, żeby to się trzymało. I w momencie, kiedy wkładamy tutaj te zamki, one wtedy nie mają tego luzu i fajnie sobie siedzą. Niestety jest kilka rzeczy takich, kilka takich kufrów, jeżeli to już jest wyrobione, te zamki tutaj, one są niekiedy po prostu już tak obczaskane, jeżeli ktoś jeździł z takim luzem, że niekiedy tutaj trzeba albo podgrzać to, spróbować gdzieś coś z tym zrobić, ewentualnie podkleić tutaj kawałeczek jakiegoś plastiku.
I tutaj tą gumkę albo wymienić na nową, ewentualnie tutaj tak samo coś zrobić z nią, żeby to miejsce było troszeczkę szersze, żeby tutaj ten, ten znowu dolny zaczep, żeby pasował, był bardziej spasowany do tego, żeby to wszystko wchodziło ładnie na ciasno. Wtedy te kufry przestaną nam w ogóle pracować, przestaną się belętać, że tak powiem, skakać na tym motocyklu i wszystko będzie pasowało idealnie. No u mnie to akurat wszystko pasuje naprawdę fajnie. Wszystko jest ładnie, ładnie spasowane. O, skoczyło zameczki i kufer się nie rusza. Zamykamy i gotowe. Tak sobie poradziłem z tymi kuframi. Eee, także polecam Wam ten sposób, bo prosty, szybki i naprawdę fajnie działa. Eee, co jeszcze mamy? Kolejne. Tulejki prowadnicy szyby. Tak, pytacie mnie tutaj, czy jest dużo roboty z tym, żeby wymienić te tulejki, jak je wymienić, dlaczego ta szyba jest luźna. Tutaj nie ma, jak widzicie, zero luzu. U mnie w szybie nie ma nic. E, tulejki też miałem wybite. Jak sobie z tym poradziłem? Nie kupiłem nowych, postanowiłem zaryzykować i zostawić te tulejki stare, które były. Tylko podgrzałem je opalarką, one troszeczkę napęczniały, napuchły. Założyłem takie jak są, zrobiłem już jakieś trzy i pół tysiąca kilometrów tym motocyklem. No troszkę już zrobiłem. Praktycznie jeżdżę cały czas z szybą maksymalnie podniesioną do góry, także ten opór wiatru jest największy w tym momencie, ale widzę, że z tymi plastikami, z tymi tulejami nic się nie dzieje. Niestety, żeby je wymienić, żeby się do nich dostać, no to nie ominie Was ściągnięcie czachy. Czachę musimy ściągnąć. Eee, musimy zdjąć szybę, musimy zdjąć tą, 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 to wypełnienie tutaj tej, tej czachy, to właściwie to ten plastik, który nam osłania te śruby. Żeby tego nie urwać, słuchajcie, tutaj są dwie, dwa takie imbusiki, jeden i drugi. I dopiero to nam schodzi do góry. Pod spodem mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem takich aluminiowych śrub. One wyglądają jak plastikowe, bo są czarne, w rzeczywistości to są śruby, e, śruby aluminiowe. I teraz tak, żeby ściągnąć czachę, bo to jest kolejny właśnie temat. Bardzo, bardzo wiele pytań miałem właśnie o ściągnięcie czachy. Jak to zrobić, żeby czegoś nie uszkodzić, albo jak to zrobić najszybciej. Dwa sposoby są, żeby ściągnąć czachę. Albo po kolei rozkręcamy, rozkręcamy właśnie te wszystkie plastiki, odkręcamy te wypełnienia, jedno, drugie, z drugiej strony tak samo. Odkręcamy wszystkie te boczki po kolei. Ten boczek razem z czachą i z lampą wychodzi w całości. Tych boczków nie da się rozdzielić, dopóki czacha nie będzie zdjęta, bo one są od środka tak jakby przykręcone razem ze sobą śrubami i wkrętami.
Także tak sytuacja wygląda, że czacha schodzi razem z lampami. Czyli musimy odpiąć wtyczki z lamp, e, porozpinać te wtyczki elektryczne. Tutaj po kolei rozkręcamy, odkręcamy lusterka, odkręcamy wszystkie te wkręty tutaj naokoło i pomału wyciągamy. To jest pierwszy sposób, dużo dłuższy, bo schodzi około dwie godziny, może nawet więcej. E, oczywiście trzeba to robić z głową, żeby nie połamać tych wszystkich plastików, bo są strasznie dużo warte, że tak powiem, i drogie. I teraz Wam powiem drugi sposób właśnie, troszkę łatwiejszy, szybszy, że tak, i przyjemniejszy, o, w ten sposób do ściągnięcia tej czachy. Wystarczy, że skręcimy kierownicę. Tutaj są takie dwie śruby. Nie, nie będzie tego widać, bo tu jest ciemno widać. O, ten stelaż po prostu. Tu są dwie śruby czternastki, o ile się nie mylę. E, na grzechotkę giętą zakładamy i odkręcamy tutaj jedną i na dole drugą śrubę z tego, z tego stelaża, który trzyma tutaj nam do ramy dwie śruby. Będzie tam widać, jakbym tam włożył kamerę. O, jest, widać jedną. Widać, widać jedną śrubę. Dwie te śruby wykręcamy. Zdejmujemy te boczki. Jeden boczek, prawy, drugi lewy. Rozpinamy tutaj wszystkie kostki elektryczne, jakie są. Rozpinamy z drugiej strony tak samo wszystkie kostki elektryczne, jakie są. Eee, bo ta elektryka nam tutaj będzie później przeszkadzała, jak będziemy trzymać tą, tą, jak będziemy wyciągać tą czachę. Pod tym boczkiem tutaj tak samo jest kilka kostek, wyciągamy te kostki, rozpinamy je wszystkie. Eee, oczywiście te wypełnienia tutaj plastikowe, jedno, drugie, trzecie, czwarte. Te tutaj regulacje do świateł, tutaj jak widzicie jest na śrubokręt krzyżakowy. Odkręcamy to, wyciągamy ten, to pokrętło. Pod spodem jest śrubka chyba na siedemnastkę, o ile się dobrze, o ile się nie mylę, o ile dobrze pamiętam. Wyciągamy, odkręcamy tą siedemnastkę i wtedy mamy już ten plastik wolny. Ściągamy to wypełnienie. Z drugiej strony to samo. I delikatnie czachę dźwigamy do góry, bo ona tutaj jest od góry na takim ząbku, jak widać. O, widać ten ząbek tam? Odsunę ten kabel. Widać ten ząbek. To właśnie musimy odkręcić to. Tutaj z drugiej strony. To i na dole jest jeszcze jedna, jeszcze jedna śruba. Tak to wygląda. I pomalutku tą czachę sobie wysuwamy. Najlepiej dwie osoby, żeby jedna osoba mm, tak jakby odciągała tą czachę. To wychodzi z tymi plastikami, z tymi boczkami całymi, w całości po prostu, z tym razem, w całości wychodzi czacha. Boczki mamy odkręcone, także zostaje nam sama czacha, łącznie z lusterkami, z szybą, ze wszystkim. Po prostu to kładziemy sobie później na, na stole i łatwiej nam w każdym, w każde miejsce dostać się tam śrubokrętem czy kluczem.
pod tą właśnie czachę, żeby, żeby po kolei ją tam rozkręcać. Tutaj na tych prowadnicach, jak widzicie, tu są takie dwie prowadnice, jedna i druga. Na dole tych prowadnic tam są właśnie te tulejki. Na jednej i drugiej stronie, na jednej i drugiej prowadnicy są, właściwie inaczej, na każdej prowadnicy są po dwie tulejki, czyli dwie, cztery, sześć, osiem tulejek. Jakbyście sobie zobaczyli na serwisówkę numer siedemnaście, na serwisówce. siedemnaście to są plastikowe tulejki, a osiemnaście to są tulejki, które wchodzą w środek tak jakby tej tulejki plastikowej. One są już stalowe, także one się rzadko zużywają. Najprędzej właśnie te plastikowe tulejki, które są tutaj pod tą czachą, na tych właśnie ramionach, na tych prowadnicach. Tak to wygląda, słuchajcie. Myślę, że sobie poradzicie. Gdybyście mieli jakieś pytania, to oczywiście wiecie, gdzie mnie znaleźć. Wiecie jak dzwonić, pisać. Najlepiej zanim cokolwiek, zanim cokolwiek urwiecie albo, albo zniszczycie, bo później szkoda, żeby, żeby płacić tyle pieniędzy, no bo to jednak są drogie rzeczy. Same te wypełnienie to po parę ładnych stówek trzeba zapłacić za nie, więc zanim cokolwiek tutaj porozkręcacie, pourywacie, lepiej zapytać i to wszystko naprawdę delikatnie, wszystko pomalutku wychodzi. No ktoś to składał, także jeżeli ktoś to złożył, to wy jesteście w stanie to zdemontować z powrotem. Tak. Tak to wygląda. No i, i co? I pomalutku ściągamy tą czachę. Ściągamy na stół i później wszystko już po kolei leci, bo macie wszystko na wierzchu. Nie musicie się męczyć z tymi śrubami, tam z tymi kołkami, tam pod spodem gdzieś, żeby, żeby wszystko ściągać. No to jedynie, jedynie tutaj są kołki jakieś na tych plastikach wewnętrznych. Tutaj z drugiej strony też są kołki na tych wewnętrznych plastikach, tam pod spodem. Te kołeczki ściągamy i, i mamy gotowe. Oczywiście nie, nie muszę mówić chyba, że tutaj tak samo te plastiki, te wypełnienie w środku ściągamy. Tutaj są kołki, raz i dwa, z drugiej strony to samo. Kołki, raz i dwa i tutaj raz, dwa i trzy wkręty. O, raz, dwa i trzy wkręty i z drugiej strony to samo, trzy wkręty. Te wypełnienia musimy odkręcić, żeby się, żeby po prostu te boczki pościągać. Tak, i kolejny, ostatni temat już na dzisiaj, bo już ten czas troszkę zleciał, widzę, już dwadzieścia minut nagrywam. Więc żeby nie przedłużać, bardzo, bardzo dużo pytań również jest od naszych widzów, od moich widzów, takich, w jaki sposób sprawdzić, czy motocykl mam zablokowany. Bardzo dużo motocykli jest z Francji, cywilnych, nawet już nie, nie po policji czy po żandarmerii, ale po prostu po, z, z, z krajów takich, których te motocykle wymagały blokowania na mocy, tak jak Francja, Belgia, E, jak, w jaki sposób sprawdzić to, czy ten motocykl jest zablokowany? No jeżeli jest z tego kraju, prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent był blokowany, ale czy ktoś go przed nami rozblokował, czy nie, tego nie, nie wiemy. I tak, no są dwa sposoby i chyba tylko dwa takie możliwe. Eee, więc pierwszy to jest hamownia. No jedyne można sprawdzić na hamowni, czy ten motocykl jest rozblokowany, czy ma taką moc, jak powinien mieć, czyli około niecałe sto pięćdziesiąt koni, trochę powyżej sto czterdzieści, sto czterdzieści sześć dokładnie, niektóre wersje miały troszkę mniej, sto czterdzieści chyba jeden czy trzy, już nie pamiętam. E, nieważne, w każdym bądź razie to jest pierwsza opcja do sprawdzenia tego, hamownia. Druga opcja to jest taka, że e, dźwigamy zbiornik i musimy sprawdzić, czy mamy zablokowane króćce na kolektorze ssącym, czyli musimy się dostać do przepustnic. Mm. Czyli tak, dźwigamy zbiornik, wyciągamy to pod, pod siedzeniem, mamy taki tutaj schowek na narzędzia. Ten schowek na narzędzia. I teraz tak, jeżeli odsuniemy airbox, wystarczy go po prostu poluzować na tych opaskach, który jest przykręcony airbox do listwy wtryskowej, już powinniśmy tam zobaczyć. Ewentualnie jakieś lustereczko czy coś nam tam pomoże zobaczyć, czy w tej dziurce po dodaniu gazu, oczywiście musimy przepustnicę otworzyć i zobaczyć, czy te króćce na kolektorze ssącym są zablokowane. Nie ma innej możliwości, żeby sprawdzić, czy ten motocykl jest zablokowany, czy jest rozblokowany. Także no niestety troszeczkę roboty do tego, żeby to sprawdzić, ale myślę, że warto, bo przy okazji jak już będziemy mieli to ściągnięte, a będzie zablokowany w łatwy sposób, już dużo nam nie zostanie rozkręcania, żeby to wszystko sobie tam yy, rozblokować. Co jeszcze, kochani? Tyle na dzisiaj chyba. Ponad dwadzieścia minut już nagrywam, także, yy, także chyba na dzisiaj to wystarczy. Yy, jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, piszcie na e-maila. Postaram się coś tam znowu odpowiedzieć, postaram się znowu coś tam pokazać po kolei, jak co zrobić. Także wiecie, gdzie mnie znaleźć. I tyle. To cóż, dzięki Wam bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Do kolejnego filmu. Piszcie, dzwońcie, pytajcie, zanim cokolwiek zepsujecie, bo naprawdę warto, a lepiej, ja to zawsze powtarzam, że lepiej raz zapytać, czy tam dziesięć razy zapytać, niż raz coś zepsuć w tym motocyklu, bo jeżeli chodzi o jakieś takie rzeczy akcesoryjne, czy, czy dodatki do tego motocykla, no to są ceny kosmiczne. Zresztą sami wiecie, jak to wygląda. Dzięki bardzo, pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, do następnego.